Mówiłem o wspólnocie, mówiłem o tym, że ludzie się organizują, ale zawsze jest potrzebne to, co nakręca. I tak jak każdy pociąg ma swoją lokomotywę, każdy statek ma swojego kapitana.
Piotrze, my tu na Podkarpaciu mamy przecież Dolinę Lotniczą, więc wydaje mi się, że lepszym sformułowaniem byłoby: każdy samolot ma swojego pilota.
Zgoda? W takim razie my mamy takiego pilota. Pracowitego, zdolnego, odpowiedzialnego i bardzo zdeterminowanego. Szanowni Państwo, Jarosław Gowin.
Jarosław Gowin.
W ciągu ostatnich kilku miesięcy przejechałem kilkanaście tysięcy kilometrów. Przebyłem Polskę już pewnie parę razy, wzdłuż i wszerz. Spotykałem się z tysiącami osób, odbyłem setki rozmów i mogę powiedzieć z ręką na sercu, nie ma dzisiaj drugiego polityka w Polsce, który lepiej rozumiałby, jakimi wartościami żyją Polacy, który lepiej rozumiałby, jakie cele Polacy sobie stawiają. Każdy polityk, który uczciwie podchodzi do swoich obowiązków, do swojej pracy, ale też do swojego powołania, ma obowiązek służyć tym prostym wartościom wyznawanym przez miliony normalnych Polaków i tym uczciwym interesom milionów normalnych Polaków. Jakie to wartości? Praca. Polacy są narodem ludzi bardzo ciężko, bardzo uczciwie pracujących. Polacy chcą sami trzymać swój los we własnych, często ciężko spracowanych dłoniach. Druga wartość to rodzina. Rodzina jest ciągle podstawową i najważniejszą wartością dla milionów Polaków. Trzecia wartość to wolność. Wolność, ta wartość, która zawsze była bliska kolejnym pokoleniom Polaków. Co to znaczy wolność? Wolność połączona z odpowiedzialnością to przede wszystkim samorządność. Reforma samorządowa to jest ta najbardziej udana z wszystkich reform, które wprowadzono w wolnej Polsce.
Jest wartość czwarta, tak ważna dla mieszkańców Podkarpacia, dla mieszkańców mojej małej ojczyzny. Tą wartością jest tradycja, te wszystkie zwyczaje, ta wiara naszych przodków. To wszystko, do czego jesteśmy tutaj na Podkarpaciu tak bardzo przywiązani i czemu jesteśmy tak bardzo wierni. I jest wreszcie piąta wartość. Tą wartością jest też święte słowo dla milionów Polaków. Solidarność. Pięć prostych wartości. To tym wartościom mają służyć polscy politycy. Nasz program, program ruchu, który dzisiaj inicjujemy tutaj na ziemi podkarpackiej, oparty jest na fundamencie patriotyzmu gospodarczego. Siłą polskiej gospodarki jest siła polskich przedsiębiorców, zwłaszcza tych wszystkich małych, średnich firm, które wytwarzają ogromną większość dochodu narodowego, które tworzą zdecydowaną większość miejsc pracy, które płacą największe podatki. Chcę powiedzieć, że przedsiębiorcy są solą polskiej ziemi, a politycy mają działać na rzecz wspierania małych, średnich polskich przedsiębiorstw. Kiedy wreszcie skończymy z tym największym absurdem, a właściwie skandalem współczesnej Polski? Ten skandal polega na tym, że od 25 lat polscy przedsiębiorcy traktowani są we własnym kraju jak obywatele drugiej kategorii. Najpierw pada polski handel, potem pada polski przemysł. Z tym skandalem trzeba skończyć. Są kraje, które potrafiły sobie z tym poradzić, chociażby Węgry. Powinniśmy pójść tym samym śladem. W ciągu tej półtorej godziny z mapy Polski znikną dwie klasy szkolne. W ciągu roku z mapy Polski znika miasto wielkości Rzeszowa. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego do roku 2060 ma nas być o 8 milionów mniej. Dzisiaj jesteśmy jednym z najmłodszych społeczeństw Europy. W roku 2060 będziemy jednym ze społeczeństw najstarszych.
Dzisiaj na jednego emeryta przypada dwóch pracujących. W roku 2060 na jednego emeryta przypadać będzie jeden pracujący. Co to oznacza z punktu widzenia systemu ubezpieczeń społecznych? Co to oznacza z punktu widzenia gospodarki? To jest zapowiedź katastrofy. Kryzys demograficzny ma jeszcze jeden wymiar. Jego przejawem i czymś, co go bardzo pogłębia, jest emigracja. Ponad 2 miliony, w ogromnej większości młodych i dobrze wykształconych Polaków, opuściło nasz kraj. Bardzo wielu z nich pewnie bezpowrotnie. Ale tutaj, na Podkarpaciu, ten poziom emigracji jest jeszcze wyższy. W ostatnich paru latach opuściło Polskę około 10% mieszkańców Podkarpacia. To jest kolejne 180 tysięcy. Kolejne miasto wielkości Rzeszowa zniknęło z mapy Podkarpacia w ciągu ostatnich paru lat. Jesteśmy tutaj dzisiaj razem po to, żeby zmienić tę sytuację, żeby zmienić Polskę, żeby przywrócić Polakom nadzieję. Nadzieję na to, że gospodarka będzie się znowu rozwijać. Nadzieję na to, że będą powstawać nowe miejsca pracy. Nadziei na to, że zarobki będą pozwalały na godne życie. Nadziei na to, że państwo będzie bardziej przyjazne obywatelom, a nawet nadziei na to, że rządzący, nie ci obecni, ale ci, których wyłonimy w roku 2015, wyłonimy także z tego grona, który jest dzisiaj tutaj na sali, że ci rządzący będą szanować obywateli, będą pamiętać o tym, że polityka to jest służba, a nie pogoń za przywilejami dla siebie i swoich partyjnych kumpli.